I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rayman 2 Revolution. Ciekawostka, że jak zdobywamy czwartą maskę, to Polokus nam odnawia HP. I jakby ktoś się zastanawiał, co to jest ten maksimum energii, no to raczej to. I w tym odcinku robimy statek więzienny i teraz pyta... Tak. I w tej wersji jest do zebrania...
From the map,
Mówiłem ci, żebyś do mnie się nie odzywał?
no mercy.
Ty śmieciu jebany.
If you want to get back to the prison ship, take the shining.
Dobra. Nie ma co wyzywać Tinsinów, robię tylko swoją robotę. Dobra, wchodzimy. Jak widzicie, to jest taka zmiana, że mamy tylko 90 lumów do zebrania na statku więziennym, to po pierwsze. W innych wersjach przypominam, że mieliśmy 94. A po drugie, okazuje się, że mamy klatkę do zebrania w tym poziomie, której nie było w oryginalnej wersji, więc zastanawiam się, gdzie ona może być. Dobra, na tej cutscence po prostu Brzytwobrody musi sobie kupić Final Bossa, który ma bardzo podobną nazwę do tego ekskluzywnego bossa, który nazywał się Grolem 13, o czym nie powiedziałem, ale było napisane, więc jebać. A ten się nazywa Grolgot, który robi wszystko poza zmywaniem naczyń. Co w polskiej wersji zostało zmienione i w polskiej wersji ten robot robił wszystko poza gotowaniem.
Crush him. Smash him.
Nie
You won't regret it.
wiem, czemu oni to zmienili. Może po prostu nie przykuli do tego wagi, bo to nie jest takie ważne. I generalnie ciekawostka jeszcze jest taka, że ten sprzedawca występuje w grze Tonic Troubles i pierwotnie był taki zamysł, żeby to on był głównym antagonistą tej gry zamiast Brzytwobrodego. I generalnie w tej wersji niestety w tej sekcji są lumysy do zebrania, ale to nic nie szkodzi, ponieważ na tej wersji kontrola Raymanem jest znacznie łatwiejsza niż w oryginale. A na PC to już jest w ogóle tragedia, bo na PC jest problem z podłączeniem pada. I nie można grać za bardzo padem. A ja uważam, że w gry 3D, gdzie poruszamy się we wszystkich możliwych kierunkach po kole, to analog jest bardzo zalecany. A w platformówkach 2D, gdzie idziemy w lewo i w prawo, no to wiadomo, kursor.
Nie chcę zapisywać. I lecimy dalej. Ja mam nadzieję, że uda mi się wszystkie lumsy na końcu przechwycić za pierwszym razem. Nie powinno być problemu. Na 3DS-ie mi się to w ogóle udało za pierwszym razem. Co mnie dziwi troszeczkę. No, trudno. Trochę mnie to dziwi z takiego względu, iż... Dziwi mnie to z takiego względu, iż z kontrola Raymanem na 3DS-owej wersji jest koszmarna podczas slajdu. No ale teraz tutaj w odpowiednim momencie się wybić po prostu. Hopla! Nie pomijamy lunków. No już się chciała muzyczka zmienić. No. Więc trzeba troszeczkę chyba się odbić, nie wiem, może trochę później. Rayman, nie uderzaj się o poręcz. I generalnie w ogóle bardzo czerwony jest ten poziom w wersji Raymana 2 Revolution. Kuźwa no. Pieprzony lumek. Skuwaj się. Samobójstwo. Rytualne bukake. Zhańbiłeś swój honor, nie zbierając tego lumka. Generalnie to są ostatnie lumsy do zebrania w tej grze. Szkoda byłoby to spieprzyć, prawda? O Boże. Nienawidzę tego skoku. Na każdej wersji jest z nim problem. Nie wiem dlaczego. Teraz pytanie, co ja robię źle. Może ja muszę się dużo wcześniej wybić po prostu. Dobra, dajmy na to, że tu. I to samo. A, dobra, pamiętam, jak ja muszę analogiem się napędzić. Ta, bo Rayman chyba trochę wtedy szybciej chyba zjeżdża. Przynajmniej mam takie wrażenie. Dobra. Teraz skoczysz? Od razu lepiej. Dobra, okej, zapomniałem o tym, że analog, że jak się da analogiem, jak się da analog do przodu, to Rayman szybciej sunie. Nie wiem jak, ale tak jest. Nie zadawajcie pytań.
Fuck. O Boże. Dobra, najbardziej problematyczny lum chociaż z głowy. A, generalnie myślę, że jak na wizji nie zbiorę tych lumsów, to już zbiorę je poza kamerą, bo to raczej nic ciekawego. Chociaż dziwne, bo jak tak wysuwam analog do przodu, to nie czuję, żeby Rayman szybciej się toczył. Mało tego, ja wręcz mi się wydaje, że on zwalnia. No ale cóż. Co to było, Rayman? Dobra, napierdalaj. Super. Tu też. Okej. I to jest... I teraz najbardziej problematyczna sekcja, która mi spędzała sen z powiek na pececie. O i ciekawostka, nie ma tutaj tego super lumka. I to by się zgadzało, bo mamy tylko 90 lumsów do zebrania, to może dlatego on zniknął, nie jestem pewien. <sighs> Tak, chcę zapisać tutaj gierkę, ponieważ jak już się zebrało wszystkie lumsy w tym slajdzie, no to nie chcemy do tego wracać, jakby coś poszło nie tak, prawda? Dobra. I w tej sekcji trochę czasu spędzimy, bo jest tutaj pełno lumków do zebrania w powietrzu, ale najpierw trzeba aktywować... O! I ciekawostka, nie ma tutaj tych złotych piąstków, więc trochę się pomyliłem. No ale to trudno. Dobra. No i mamy minigierkę Ly. Dobra, jako że tu jest lawa, to nie powinniśmy mieć problemu z tą walką. Generalnie w tej wersji zamiast walki z Ninjosem walczymy z piratami. Tymi czerwonymi dupkami. Ale mógłbyś się nie ruszać? Boże. Co mi tak nie idzie? Dobra, ich zatłukę normalnie, bo jak tak dalej będę walczył, to do piachu. O, zgliczował się Menda. Super. O, kolejny przyszedł. Ale mógłbyś się nie ruszać? Dobra. Schodzimy na ziemię. Walczymy już z nim normalnie.
Jak fajnie, że nie dali tutaj tego Ninjosa. Chociaż taka ciekawostka, na 3DS-ie poszedł bardzo szybko, ponieważ gra nam z reguły tutaj daje złote piąstki i tymi piąstkami moglibyśmy i tymi złotymi pięściami właśnie możemy bardzo szybko poradzić sobie z tym Ninjosem, ponieważ generalnie mi się udało go szybko pozbyć z takiego względu, że po prostu udało mi się po prostu huknąć go z charge shota z tymi piąstkami. Może tam jest lumek i to nie będzie denerwować, prawda? Okej, mamy to. Jeszcze Lums czeka na nas. Nie podoba mi się muzyka, jaką tu dali. Nie pasuje moim zdaniem do klimatu. Właśnie tutaj fajnie była, jak taka była głucha cisza w tej sekcji. Nie wiem, jakoś uważam, że tutaj nie powinno być żadnego soundtracku. A ja mam nadzieję, że ten soundtrack się zmieni, jak wskoczę na pocisk. Bo actually to mój ulubiony soundtrack. Jest, odpalił się. Dzięki, gro. Jesteś zajebista. Dobra. I teraz trochę sobie tutaj spędzimy czasu zbierając lumki. O Boże. Ale widzę, że jest bardziej jakby, nie wiem jakby to ująć, mocniej ten pocisk mocniej reaguje na zmiany kierunku, do czego muszę się przyzwyczaić. Nie wiem, mi się wydaje, że na 3DS tak nie reagował. Dobra. Chodź tu, moja ukochana muzyczko. O, dobra, tu mamy to, mamy. Tu jeszcze. Nie, ale naprawdę bardzo jest, sterowanie jest bardzo czułe. No nic, trzeba się po prostu przyzwyczaić. Ale da się coś, da się do tego przywyknąć w sumie. Dobra, tu jeszcze coś jest. Dobra. A, tu przy okazji piraci do nas strzelają. No dobra, nie jest to jakieś duże utrudnienie. Czy to będzie ostatni lumek? Mam nadzieję, że tak. Nie! A, byłem czujny. Jeszcze tutaj trochę przeoczyliśmy. A, dobra, tam. W chamskim dosyć miejscu.
Okej, to wszystko. Możemy się zabierać stąd. A! O, no i teraz ta fajna sekcja, gdzie lata się pociskiem, bo jest ten fajny soundtrack leci i generalnie ten poziomy są bardzo ładnie i generalnie w wersji Revolution tutaj nawet dodali takie fajne detale, że czuć po prostu, że na tym statku coś się dzieje, bo w oryginalnej wersji to było takie, wiecie, puste dosyć lokacje. Czekajcie, ja coś sprawdzę, czy przypadkiem tam niczego nie pominąłem, bo kompas mi tam a, i piraci się tu jeszcze kręcą. Nie żeby stwarzali jakieś zagrożenie, ale cóż. Dobra. Nie, ale chyba raczej nie. O, czekajcie, tu chyba coś... Nie, jednak nie. Jednak lecimy dalej. O. O, uwaga. Dobra, spoko, nic się nie stało. A i może... I generalnie, co jest dla mnie dziwne, ale na 3DS nie da się robić takich bareli. Czyli nie da się obracać według własnej osi, co mnie trochę dziwi. Były przyciski, były niezbindowane przyciski, które można byłoby wykorzystać w tym celu. No ale cóż. Dobra, spokojnie. I zobacz, polećmy tędy, bo w tej wersji z tego co pamiętam tu chyba będą lumki. A jak nie, no to się skuje najwyżej. Tak, były. Czyli w tej wersji trzeba lecieć tędy. W oryginalnej wersji na PC czy Nintendo 64 i tak dalej, to w tej sekcji były czerwone lumki, ale nie było żółtych. Więc jeśli się chciało mieć 100%, trzeba było polecieć główną drogą, ale tu najwidoczniej jest odwrotnie. Cyk, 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 cyk. Jeszcze jeden lumek został.
Generalnie jestem ciekaw, czy ile ludzi wie na temat tego przejścia, ponieważ w oryginalnej wersji to tutaj były tylko czerwone lunki i tam nie trzeba było za bardzo latać. No ale cóż. Dobra, cyk, cyk. Kurde! Znowu ten sam błąd, cholera jasna. Dobra, spoko. Do 3 czy tam 4 razy sztuka, ta. Ogarniemy. Dobra, delikatnie. Spokojnie. Cyk, cyk, cyk. I gdzie jest ostatni lumek, ja się pytam. Kurde, długa nawet ta sekcja. Nie miałem pojęcia. Boże. Dobrze, że nas to nie instakilluje w sumie. No i mamy 100% gry. No. I teraz będzie ekskluzywna cutscenka, która została dodana po raz pierwszy w wersji Dreamcastowej i wszystkie wersje po Dreamcastie już ją mieli. Ponieważ najprawdopodobniej twórcy doszli do wniosku, że w sumie Rayman tak bez sensu leci po tym statku i tak, że wiecie, żeby uratował kogoś, to może po to. Nie wiem, mi się wydawało, że on tam po prostu leciał po to, żeby Brzytwobrodego skopać, no ale cóż. Też może być. No i wszyscy się cieszą, bo są wolni.
I'll bring you back to Earth.
Ale ta wersja jest trochę zmodyfikowana względem innych cutscenek, ponieważ tutaj doszło w tej cutscence, że Tinsin tworzy portal, przez który wszyscy spieprzają. Nie wiem, dlaczego nie mógł wcześniej tego zrobić, spierdolić po prostu z więzienia, ale cóż. Ponieważ w innych wersjach Rayman po prostu już leciał zaraz po tej cutscence na Brzytwobrodego.
Tak, chcę zapisać gierkę. Ale zanim skończymy odcinek, to jeszcze pójdziemy po ostatnią minigierkę Ly, bo się nam odblokowała. No i w następnym odcinku kończymy grę. O, i teraz właśnie po statku więziennym zbierają się tutaj właśnie wszelakie postacie i wszelakie postacie się tutaj zbierają i przy pocisku i mówią, że tym pociskiem możemy polecieć na Final Bossa, ale my jeszcze tego nie będziemy robić, bo jeszcze mamy kilka spraw do załatwienia. Pierwszą sprawę załatwimy teraz, drugą w następnym odcinku. Ponieważ nie ukrywam, że walka z bossem może być trochę krótka. O! A tego w sumie nie pamiętam, na czym polega ten challenge. A. O to w tym chodzi. A, czyli po prostu to jest taka gierka 2D. Że musimy po prostu wszystkie fale przeciwników. Fuck. I nie jestem pewien, czy ja już teraz tego nie zwaliłem. No ale cóż. I generalnie to mi się bardzo kojarzy. Generalnie ten fragment mi się bardzo kojarzy z... Bardzo mocno mi się kojarzy z jednym poziomem z Herkulesa. Mianowicie z tym, na którym się leci Pegazem. I generalnie taka ciekawostka, że to jest poziom, na którym się w zasadzie kończyło grę, jak się grało na poziomie niższym niż... O, zwłaszcza ten fragment mi się bardzo zalatuje, bo przeciwnicy robili dokładnie ten sam pattern. O. Aha. Dobra, wiecie co? Robimy ogień zaporowy. Nie będę się pieprzył. No. I w ogóle taka ciekawostka odnośnie tego Herkulesa, że jak się gra na poziomie niższym niż normalny, że jak się gra na poziomie niższym niż normalny, to wtedy jest to ostatni poziom, który możemy przejść. O czym ja nie wiedziałem, bo nigdy nie przeszedłem tej gry na innym poziomie, ale cóż.
Nie wiem, czy ktoś grał w Herkulesa. Tego na playa, jeszcze pierwszego playa. No pewnie kilku się znalazło, bo oczywiście na PC-ta też wyszedł. Ale mam nadzieję, że boss mnie teraz nie zniszczy. Zaraz spokojnie. I w sumie jak teraz nie wyjdzie taka minigierka, to w sumie ją zostawię na następny... W sumie to ja ją zostawię wtedy na następny odcinek w sumie. Bo walka z finałowym bossem może być dosyć krótka. No ale cóż. Nawet nie wiem, co tutaj mogę za bardzo komentować. Okej. Aha. Czyli najprawdopodobniej ta minigierka będzie trwała tak długo, dopóki nie zbiorę wszystkich lumsów. Spoko, nawet nie muszę wszystko. To mi trochę ułatwi życie. Zaraz kciuk mi zdrętwieje. O, super. Jeszcze tylko 5 takich przeszkadzajek. O chuj. Ech. Dobra, wiecie co? A bo dobra, jeszcze jedna próba. Najwyżej wytnę te nieudane i już. Czemu nie? Super. Dobra, nie straciłem jeszcze ani jednego życia, więc jest nadzieja, że uda mi się to w tym podejściu. A Boże, ale szczerze mówiąc ta minigierka to jest nic ciekawego. Dobra, jak najwięcej hitów mu wpakować, zanim on zacznie szaleć.
Dobra, wyczekałem gnoja. Dobra, teraz będzie w dół. No i będzie po nim już raczej. No, super. Dobra, teraz piranie. Kontratakują. Nie wiem, czy był taki film, chyba był. Dobra, i teraz piranie tu będą. Super, to kolejny lumek. O, super, super mi się to udało zrobić. O, piranie teraz, okej. Dobra, jeszcze jeden lumek i to mamy. I proszę bardzo. A, tylko jeszcze pewnie musimy z bossem pewnie wygrać. Mam nadzieję, że to na tym będzie polegać, tak? A, już nie będziemy dostawać lumków, spoko. Dobra, teraz nie zesrać się tylko na bossie i będzie wszystko git. O, było blisko. No ale spoko, mamy... Możemy sobie pozwolić na kilka błędów, więc luzik. A, ale zrobię to na maksa. Kurwa, zajebista minigierka. Co, to jeszcze nie koniec? Może ja się mam skuć teraz, czy co? Nie wiem. A może po prostu zawsze są trzy stage i tyle. Nie wiem. Sam nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, jak plan jest taki, że jak dojdę jeszcze po raz trzeci do bossa i potem dalej będzie gra kontynuowana, to się po prostu skuję i zobaczymy, czy mi wtedy zaliczy tą minigierkę. Moim zdaniem powinno. Jak nie, to będzie mi przykro.
W ogóle high score to jest 50 tysięcy, ja go zaraz przebiję. Dobra, chodź tu, dupku. Kurwa, palec mi już boli, ile można? To nie jest śmieszne. A ja mam jeszcze final bossa do rozkurwienia. Dobra, skuwam się, bo to najprawdopodobniej o to chodzi. Bo to pewnie w nieskończoność może trwać. A, klatki nieśmiertelności. Wygląda na to, że ten sam przeciwnik nie może mnie w tej gierce dwa razy zatłuc. No ale mamy to zaliczone i to najważniejsze. Okej. Exit. Tak, chcę squitować gierkę i zapisać, jeśli mi gro na to pozwolisz. A jak nie, no to sam se zapiszę. Okej. Dobra. Idź stąd, Ly. Która jest godzina? 12:30, sobota, luzik. Dobra, ale póki co to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Zagrajmy w Rayman 2 Revolution. Póki co to mówił Marshall i zapraszam na finałowy odcinek za tydzień.